Hej, cześć, witajcie czaty, z tej strony Gabor w dosyć takim w takiej niekonwencjonalnej formie, ale konwencjonalnie, a mianowicie bez green screena, w takiej kamerce bocznej. Szybkie wyjaśnionko, to jest nagrywane na moim streamie na Twitch TV /Gaborowaty, linka macie w opisie, przypominam, od 16 do 21 streamy, jakie się zdarzają. Czat się wita, pozdro czat. Jak to wygląda? Chcę to przejść, więc odpalam to na streamie, daję sobie 2 godziny na przejście tego. Wy będziecie mieli tak, że tnę za każdym razem i dopiero na trzeciej godzinie wznawiam nagrywanie. Pewnie to jest 18 przywitanie tego odcinka, więc zobaczymy. O, jeszcze kalafior.
Jak skończysz szybciej, to będzie Roblox?
<laughs> Oj, ej, w sumie?
Please mniej niż 3, mniej niż 3.
W sumie Roblox byłby git. W każdym razie jedziemy cięcie i widzimy się na trzeciej godzinie. Dobra, jest trzecia AM, wznawiam nagrywanie. Na trzecim ryku jest Boniacz, za chwilę powinien Freddy. Pięknie, dobra, powinniśmy to przeżyć. Powinniśmy to przeżyć. Jest trzecia AM. Jeszcze sprawdźmy. Tak, trzecie darcie ryja. Czwarte darcie ryja. No nie mam czasu niestety, przepraszam. Chciałbym postopować jeszcze troszeczkę Freddy'ego. Ja się obracam zawsze w drugą stronę niż się usłyszę. No dawaj. Jak Foxy? Dobra. Dobra, 2, 3, 4, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz. Dobra, starczy, starczy, starczy. Jest Chica. Jest Foxy. Dawaj, Foxy. Ja nie będę zabijać, umierać specjalnie od Chiki, kurde, tylko dlatego, bo uga buga easter egg. Ja chcę przejść po prostu tą noc i mieć się z głowy. Jak Freddy? O kurna, o kurna. Dobra, S, byku, byku, elo, 3, 2, 0. Były jakieś ryki? Chyba nie było żadnych ryków. Był drugi, to jest pierwszy czy drugi? Jezu, muszę sprawdzić. Idź stąd, gruby. Pierwszy, dobra. Jest pierwszy, nie fejkujcie, kurde. Nie fejkujcie, pierwszy ryk jest. Jest pierwszy ryk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Salut. Raz, Chica. Jest czwarta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Drugi ryk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, Foxy. Foxy, sprawdzamy Freddy'ego. Chica, sprawdzamy Bonniego, idziemy Freddy'ego sprawdzać. Który ryk? Drugi ryk? Drugi ryk Boniacza? Trzeci ryk, to jest trzeci ryk. Dobra. Freddy, Freddy i Bonnie. Freddy i Bonnie. Teraz Freddy i później Bonnie. Freddy.
I Bonnie. Siema, na trzecim ryku jesteś. Jest czwarty ryk, dobra. Jest czwarty ryk. No dawaj, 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 dawaj. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chica. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. Kurna chuj. Jeżeli teraz nie skuję, to ta noc jest prawdopodobnie moja. Jeżeli teraz nie pójdzie Freddy. Jeżeli teraz nie wejdzie Freddy, to noc jest moja. Co je? Zamykaj oczu! Stary, ja... Why I am red? Co jest? O, ale będzie ciężko dźwiękowo iść. Były jakieś ryki? Co to za oczy? Był pierwszy ryk, był pierwszy ryk. Raz, dwa, trzy. Drugi ryk? Nic nie słyszę! Tak, drugi ryk jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idź stąd, Chica, no ja pierdzielę, co za hultajka. No. Trzeci ryk. O kurde, skombują się. Skombują się! Freddy skombuje się z Bonnie. Freddy skombuje się z Bonnim. Freddy skombuje się z Bonnim. Nie skombuje się! Dobra, ostatnie. Piąta. No ile trwa ta godzina? Czwarte ryczenie. Czwarte ryczenie, czwarte ryczenie, czwarte ryczenie, czwarte ryczenie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chica.
Dla tych wszystkich, którzy mówili, że nie przejdę. Elo! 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 O! Tak! Tak, tak, tak. Tak! Tak! O Jezu! O! O! Mam to! Ale kurde! Elo! Elo! Bang! Bang! Jest S. Aż się babcia przestraszyła, czy mi się coś stało, bo ja skaczenie robię. O! Babcia mi zapukała, sorry, musiałem się wyciszyć. O! Bang! S. No sorry, tu dabik musi polecieć, przepraszam. O! Mam to. Jezu święty. To co? Powtóreczka i na piąte AM umieramy odcinki? O! Mam ten etap. Pozdrowienia PPTV. O! O Jezu święty. Oh, I did it, boys. Dobra. Biuro. Biuro. Dokończamy odcinek. Przepraszam, nie, dokończymy odcinek. Mamy 8 minut, więc sprawdzimy, jak na biurze. O Jezu, pozdro czaty, jeżeli jesteście, to jest 8 minuta, więc pewnie jesteście to na YouTubach. Łapka w górę i subskrypcja. Nazywam się Gabor. Przepraszam, że darłem mordę. Czaty pozdrawiają. Biuro. Bawmy się. To biuro brzmi jak typowy FNAF w typowym FNAFie, więc zobaczymy, co to będzie.
For years, I've thought that what I saw was just a bad dream.
No, słaby sen, zły sen.
Something that couldn't possibly have been real.
Aha.
Why would it? Monstrous beings coming to get a helpless child from the shadows, poking their heads out from under the bed, peeking through the closet.
Tak, dzieci.
Just a usual nightmare for a kid, right?
A, to on opowiada o tym. Tak, no to jest w sumie typowy sen.
No matter how real it felt.
Well, most of what came after is foggy.
No.
Felt more like a dream than the actual nightmare itself.
Mhm.
Mom came to rescue me, picked me up and carried me away.
Cześć, Charlotte.
I was scared for my life.
Przeszliśmy.
It was the scariest moment of my life, for sure. I've never been a crybaby, though. Even when I was a kid, people have told me they've never seen me cry, or yell, or even scream.
<laughs> Mam alergię na za łatwe poziomy. S. Nawet nie było trudno. Pół godziny mi to zajęło.
So even if I was terrified during all of it, I would have been silent the entire time.
O, ale mam gardło zdarte.
But that was the strangest thing about that night.
O Jezu. Dobra, nic mnie to nie obchodzi.
Even though I never made a peep, as I was being taken outside by my mother, away from the nightmare, I still vividly remember hearing my own screams.
Nie zesrałeś się nigdy? Ja już 8 razy grając w tą grę. O Jezu. Ale skaczałem. Dobra, biuro. Zobaczymy, co tu będzie. Co drzesz japę?
Nick?
A, bo to dziecko moje. <laughs> Dobra, sorry.
Nick?
Ale ładnie to...
Fuck.
No to jest słuszna reakcja. Co jest, gościu? Ty może jakieś leki Może leki sobie jakieś weź.
What is happening? This isn't real. This isn't real.
Te, gość ma...
Just dreaming. None of this is real.
Au. Tam coś stoi.
What?
Co tu będzie stać? Cześć, Freddy!
God.
Powiedziałbym, że tęskniłem, ale nie chcę cię robić w chuja.
Freddy?
O, bym się
Freddy? What are you doing? What are you, Freddy? No!
O, bym się Ej, ja już mam chodzić?
Oh God!
Masz duży dom.
What is this? Help! Somebody help!
To jest...
Mel! Nick!
Co jest?
Anthony, Sam, where are you?
Dlatego się właśnie ma broń. Jakbyś miał nerfa, gościu, jakbyś miał nerfa, to by kurde, oni by ci mogli, wiesz, szmegę z teges fą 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 zrobić. Odwróci się i będzie za nim.
On!
Odwróci się. Oj, okej, dobra. Nie chcę wam nic mówić, ale tak wygląda moje stanowisko w pracy. 1 do 1.
For the Monster Slayer. The monsters are around the house.
Nie podpowiadajcie mi jeszcze, ja chcę póki co przeżyć tą, ja i tak nie czytam porad, więc nie podpowiadajcie mi, ja chcę póki co sprawdzić samo, o co tu chodzi, bo to ciągle jest na Twitchu nagrywane.
Here's your flashlight.
Wbijajcie na Twitchu, link w opisie.
So we hid where you always promised
Dobra, jakiś Monster Slayer, Geralta z Rivii przyślijcie, pozdrowienia PPTV, a to już było.
12.
Luzik, luzik. Latara, polecam latarkę w telefonie, jest frajerska, ale działa. Dobra, biuro, zobaczymy, z czym to się je. Controls, WASD to move, ok, w WASD chodzimy, spacją wstajemy albo siadamy, lewym przyciskiem myszy bierzemy interakcję z obiektami. Ok, dobra, no czyli klasyk w sumie.
All right. All right.
Co jest? Ej.
It has been, I don't know, hours, days.
Żeby ruszać myszką muszę... Co jest?
I don't think it matters here anymore.
Ej, żeby ruszać myszką muszę lewy przycisk myszy wciskać.
All the clocks in the stopped.
O, dobra, działa.
I don't even think the sun is ever coming up. I'm not crazy. Whatever has brought them here must have done this too.
Okej, tak to działa.
I don't know how much time has passed.
Jest wiatraczek, to... Co? Ja szafki tu mogę przeszukiwać?
I just know that I can't leave.
What the fuck?
They're waiting for me outside. Oh, safe. I've left these messages for myself to remember.
Nieźle.
Help me remember what they do, how they act. I mean, they all want to get inside, but come on, come on, you can do this. I can do it. Just
Dobra, no. Co w związku z tym?
I'm using an old camera system I installed for Funhouse a long time ago.
Plakat?
I've only managed to recover 3 of the cameras so far, but this is more than enough.
Haha! XD.
I can watch the animatronics coming near me with these.
Ładny dom.
3 monitors, 3 entrances. They haven't come in a while, but I know they'll be back soon.
To jest FNAF, znaczy to jest ten.
They become impatient, louder, faster. Especially Foxy. <sighs> Foxy, yeah, he's the one who's been tormenting me the most.
O co tu chodzi?
I don't know where he comes from. I don't know how, but he just appears near an entrance. I can hear him coming.
Aha, po prostu się pojawia.
He growls and scrapes at the door. I just watch him through the cameras, and he eventually goes away. So I him in the monitors.
Znaczy, mam patrzeć na niego na kamerach. Dobra.
I guess he doesn't like being watched, huh?
Serio? No jeszcze mam Gplaya sprawdzać? Lol, ale się zbugowało.
Freddy, he's here. I can see him. He's not like the others. He just stands there. He knows he can't get to me. He's just waiting. I don't fully understand, but I know he isn't giving up. If I want to get out of here, I need to find him. I just know it. He's the key to this. God, I can't stay put here. I need to fight for my family. Oh, God, they must be so scared.
Co za mną rykło?
He's gone. Okay. I have a flashlight ready with me. This might be suicide, but I need to try.
No da się taką latarki używać? Nie, nie można.
If I see Freddy again, I'll just open up the door and flash his eyes. As soon as he's there, yes, I can't let him hold me down like this forever. I just hope this works out.
Dobra. Już tam coś wyskoczyło tam, tu.
If it doesn't, then I... Oh, Honey, kids, if you are hearing this, I love you.
Czemu czas nie leci?
I hope you're safe.
Ale póki generalnie wygląda luźno. Wygląda jak typowy FNAF, tylko rozwinięty o chodzenie. Też nie widzę za bardzo, na czym polega trudność tego pokoju. Oprócz tego, że czasami musimy podejść, zamrugać latarką. Czasami musimy na kamerę spojrzeć. BTW kamery tak nie działają, ale ok. O, co to jest? Stary cię nie lubi? Mam mu zamrugać? <laughs> Haha, frajer. S. S. <laughs> O, mam się na niego popatrzeć. Piękny jesteś. Ta gra jest popieprzona, ja mam w to grać? Co za muzyka była? To była muzyka Foxy'ego? Z Pirate Cove'a? O Jezu. To jest tu, to tu mam pójść. Yo. <laughs> S. Dobra, nie widzę trudności tego poziomu. Znaczy, może z cupcake'ami być większy problem. Póki co nie widziałem w ogóle Chiki. Ale dobra, widzę generalnie, jak to działa.
Chica appeared again. The same wall came back too.
O, Chica.
God, I don't know. It's just so horrifying. She just wriggles and writhes back and forth, trying to get out of there.
Dobra, ale gdzie ona jest?
I know how to stop her, though. Whenever she shows up, her cupcake, I mean cupcakes, just appear in my room.
No dobra.
Or next to my room. I've seen them outside the entrances sometimes. Anyway, they just appear. And if I flash them with the light, they go away.
No.
Now, there's three of them, I think, and if they go away, so does she.
Siema, tęskniłem.
She's slow. She gives me enough time to get them, but I don't know how many places they can hide, so I have to search the room.
Ile? Ile ja mam ich znaleźć? Ja pierdzielę, weź idź stąd. Nie ma.
I can do this.
Gdzie jest ostatni? Gdzie? Ej, ej, bo gdzieś tu nie znalazłem jednego. Gdzie? Jeszcze jeden, a wszystko przeszukałem. Gdzie to jest? Czego nie sprawdziłem? Sprawdziłem śmietnik, kto mi puka? Oj. Plakat? Nie wiem, sprawdziłem. Firanki. Na firankach jest? Kurde, dobra. Widzę problematyczność tego poziomu. Ale dobra, spróbujmy to samo, tylko zrobimy troszeczkę dłuższy odcinek na YouTube, skipniemy sobie Phone Guy'a i od początku się bawimy. Gdzie są tak, jeden śmietnik, drugi szafka, trzeci plakat, czwarty szafka numer 2, a piąty? Gdzie jest piąty?
Jeszcze mogą być na tym? Za drzwiami też są? Okej, dobra. Fajnie, mam nadzieję, że twórca tej gry nie miał skłonności masochistycznych, bo tak mi się wydaje, że ma na przykład. Dobra, póki co się wydaje easy, póki co się nie wydaje to takie trudne. Póki co... Okej. Oj, to jest ten, na niego mam się popatrzeć, siema. To jest tak creepy. Dobra, jest Foxia, znaczy misio, pedober. Eł. Tęskniłem, Kappa Pride. Ale co z Bonim tak w ogóle? Bo tak widzę, że cała zgraja tu jest, a Boniacza jak nie było, tak nie ma. Wiem, że od pierwszej dopiero jest Chica. Dopiero Chica jest od pierwszej godziny, Freddy jest od początku razem z Foxym. W sumie jak na poprzednim poziomie. Nie, póki co jest zwykły schemat przeglądania tych. Czy ja muszę odchodzić od biurka jakoś realnie? Dobra. O, ja oczywiście jak nie chcę ich przestraszyć, siema. Piękne to jest. Bo nie jest od trójki, okej, czyli nie sprawdzimy tego w dzisiejszym odcinku.
Chica appeared again.
Nic stąd. Ta Chica już tam jest? A, ja już mogę sprawdzać te cupcake'i nawet jak jest ta plama na ścianie, czy jeszcze nie? O, już, dopiero teraz. Ile mam czasu na Chikę? Jakieś 20 lub 30 sekund? Dobra, no jest drugi cupcake. Siema. Dobra, znikła. Pięknie, i dobra, udało się Foxy'ego przypadkiem załatwić, znaczy Freddy'ego załatwić z Foxym. Siema, Foxy. Znaczy Chikę załatwić razem z Freddym. Dobra, looks good, looks w porządku. Widzę, że to nie jest zabawa czasem. Ja mnie bardzo denerwuje generalnie zabawa czasem. Jeżeli chodzi o pewne mechaniki, a tu jest w miarę w porządku, bo nie ma tej zabawy czasem. Jest póki co git. Siema, gdzie to jest? To jest po lewej. Jo. Dobra, brakuje mi Foxy'ego. Dobra, już mogę patrzeć. Jak nie ma Foxy'ego, to ja mogę patrzeć na spokojnie.
No. Dobra, to ostatnia musi być tutaj. A, nie ma jej tutaj. To tu. A, Foxy. To, kurde, często się pojawiają. To będzie problem, że już widzę problem, trudność tego poziomu pojawi się w momencie, w którym będę musiał zaryzykować i sprawdzić, ej, kurde, muszę sprawdzić to pomieszczenie, bo tam może być Pancake Chiki, ale tam też może być Foxy. Marnowanie czasu na patrzenie na kamerę, żeby sprawdzić, ej, może tam pójdę, może tam nie pójdę, bo tam jest Foxy albo go nie ma. Myślałem, że jak go odstraszyłem, to puści na dłuższy czas. Niestety nie puścił. No, tak się prezentuje ten poziom. Na pewno będziemy główkować więcej na kolejnych odcinkach. Ale to już jest poza streamem, będę sobie sam usiądę, przytryharduję, zrobię troszeczkę sobie następny odcinek też dłuższy, bo wiem, że wy dłuższe odcinki lubicie. Mówi do was Gabor, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wbijajcie na poprzednie odcinki z The Joy of Creation, wszystkie macie w karcie na górze. Dodatkowo wbijcie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer Discord, serwer SCPSL. Przypominam o live'ach, na których między innymi ten odcinek będzie nagrywany oraz będzie na przykład nagrywany odcinek SCPSL na kierownicy w niedzielę. Przypominam o tych live'ach, Twitch TV /Gaborowaty od 16 do 21, link w opisie oraz o drugim kanale, na którym są dwa filmy tygodniowo, ponadto jeden z nich to jest komentary. Mam nadzieję, że się wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, dzwoneczek, subskrypcję, do następnego odcinka. Yo, yo, yo.